Jeżeli ogolisz się na łyso w Minecrafcie, to wygrasz tę sprawę.
Od dzisiaj tydzień do nas...
Cześć.
Cześć, to ja dla pieniędzy.
Co jest?
To ja. Ty z przyszłości.
Gdzie ty jesteś?
Słyszysz mnie?
O co chodzi?
To ty z przyszłości.
To nie ja! Masz, podpal go!
Daj mi siekierkę, szybko podpalę go!
Podpal go, szybko, podpal go!
Daj! No i po to jest straż pożarna.
Podpal go!
Zamorduję ci, czaisz to i zginę sam.
Dobrze mu tak, dobrze, dawaj go, dawaj go!
No nie!
Jestem potężniejszy, bo jestem z przyszłości.
Co jest? Walka z moim alter ego, czy co? Witajcie, ja jestem Doknes i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy robić osąd żelaznego.
A ja jestem dealer! Hej, cześć!
Tak jak wam obiecałem.
A czemu? Co on zrobił?
Słuchaj, dealer, może nie jesteś na bieżąco z niektórymi sprawami, ja...
A ja jestem sędzią! Dzisiaj u sędziego dealera. Doknes i żelazny.
Jakby dealer, miałem taki plan, żebyśmy we dwoje byli sędziami w sumie.
Sprawa o rozwalony domek. Nie, ja, stary, ty jesteś stroną poszkodowaną, ja jestem sędzią, daj mi spokój.
Ale stary, ja chcę mu jakiś wyrok dać!
Cisza! Proszę o ciszę!
Ła, mam 3 serca, zaraz mnie zabijesz!
Sędzia dealer, proszę o ciszę.
Zaraz to je będę robił.
Proszę pokazać, gdzie jest sąd, gdzie macie sąd na tej frajnie.
No właśnie, to jest problem, jakby, słuchajcie, bo nie wiem, czy pamiętacie, a i dla tych, co nawet nie wiedzą, to krótko opowiem, że ostatnio wchodzę sobie do mojego domku, już kijaj, że tutaj jest całe różowe, dzięki dealer, to by też by się przydało coś.
To nie ja.
No, tutaj były wysadzone moje skrzynki z ważnymi itemami, była zdemolowana farma i w ogóle wszystko było rozwalone. No i okazało się, że to żelazny nacisnął na płytkę, która aktywowała TNT. Czy podłożył to TNT? Nie wiem. Nie mam dowodów na to, że to nie był on. Dlatego podejrzewam...
Ale sędzia dealer dzisiaj to sprawdzi, nie martw się, Doknes.
Dobra, spokojnie, tylko sobie zrobię jakieś chlebki, żebym zaraz nie umarł od twojego kolejnego uderzenia, bo jesteś nieprzewidywalny trochę w sumie.
Ja jestem sędzią, walę młotem, kiedy chcę.
Dobra. To słuchajcie, jeżeli chodzi o żelaznego, to chodź dealer przed dom, tutaj się spotkamy.
Aaaa! Gdzie jest żelazny?
Żelazny jest już w więzieniu, czeka na rozprawę.
Czekaj, czemu jest w więzieniu, jak to dopiero... Aha, aha.
No bo czeka na rozprawę. Czeka na...
Wreszcie takim.
Tak, w areszcie. No jakby, ale areszt jest w więzieniu, bo nie będziemy się rozdrabiać na tych gorszych i mniej gorszych. Są po prostu źli. No. Tutaj są dziury z odcinka mojego ostatniego, możecie sobie obejrzeć, link macie w karcie. Ktoś zniszczył drzwi w ogóle, dealer.
No, typowe.
A tu jest nasz ochroniarz, on się nazywa Stanisław.
Gdzie jest niby żelazny? Nie ma tu żelaznego.
Żelazny jest tutaj, w tej
Halo?
Ej,
komorze jest
Tu jest?
chłopaki, no dajcie spokój, wypuśćcie mnie,
żelaznej. Tu, w tej
A proszę, dobra,
no!
komorze jest żelazny.
przepraszam za zachowanie. Damian Menel coś odwala.
Chłopaki, no to nie byłem ja, no chłopaki, dajcie spokój!
Dobrze, już się wpuszczam. Żelazny, co jest grane?
No to nie wiem, no Doknes tu coś wymyśla, że my coś robimy, no przecież...
A.
Dobra, zrobimy tu sąd, chodźcie.
Nie, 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 dobra, spokojnie. Teraz tak, jak już się wypuszczamy, to przynajmniej weź się nie szarp, okej?
Doknes, Doknes. Weź na chwilę tam, do środka.
Nie, bo mnie zamkniesz.
No, jak ci zamknę?
Zamknij go, to on powinien siedzieć, nie ja.
Doknes, weź.
A czemu ja? Przecież to ty mi zniszczyłeś domek.
Weź Doknes, wejdź do środka, Doknes.
No ale to przecież widziałeś, że to nie byłem ja!
Doknes, wejdź do środka tutaj, tak jak ja teraz. Wejdź do środka, ja zaraz zrobię żelaznemu podobne coś, no wejdź.
Czemu?
Znaczy, no wejdź, wejdziesz?
No.
No dobra, okej.
O nie!
Co?
Czemu mi game moda zmieniłeś?
A! A, sorry.
Ta, sorry, specjalnie chcieliśmy tam zamknąć.
Dobra, racja.
Nie! Nie rób tego! Dealer!
Dobrze, okej, Doknes. W takim razie, bo jesteś nieprzewidywalny, zamknąłeś swojego kolegę.
Aha. To...
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, Doknes?
Zamknij go.
Doknes.
Ale to nie w tą stronę miałeś rozprawa, to ja jestem poszkodowany, czemu mnie zamykasz?
Okej, dobrze, okej, ale rozprawa jest symetryczna.
<laughs> Rozprawa jest symetryczna.
Dobra, okej, teraz tepniemy tutaj żelaznego.
O nie!
I witam was, panowie. Witam was w sądzie. Tak, jesteśmy w sądzie, to jest sąd na Ferajnie. To jest łóżko sprawiedliwości.
To jest jeden z ładniejszych sądów, jakie w życiu widziałem, ale dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Dobrze, będę się podpierał...
O, żelazny zbierasz punkt. Dobrze, okej, więc opowiedzcie mi o swoich problemach.
A czemu on się położył?
No bo chcę posłuchać na wasze problemy. Opowiedz, Doknes, co się stało?
Doknes ci opowie, Doknes ma tu jakiś problem. No, Doknes zacznij.
Dobra, więc słuchaj, dealer. Pewnego dnia wchodzę sobie do mojego domku na ferajnie, idę do magazynu.
Aha, okej. Dobra, a żelazny, jaka jest twoja wersja zdarzeń?
No, no, <laughs> no tak, no dobra, to na razie się zgadzam, dobrze, dobra, dobra.
Czy on wszedł do domku na Ferajnie?
Dobra, to ja myślę, że powinniśmy mu już podziękować.
Okej. To może zróbmy tak. Doknes, będziesz mówić, ale żelazny ma prawo ci przerwać, okej?
<laughs> Zgadzam się.
Jak zacznie coś się nie zgadzać w jego historii, okej?
Aha, no dobra, więc sobie wchodzę do mojego domku i patrzę, że jest wybuchnięty magazyn.
Doknes, to zaczynaj, opowiedz historię. Aha, okej.
Dowiedziałem się, z czego sam się żelazny przyznał, że stanął na płytkę naciskową w moim domku, która aktywowała TNT.
Przekąska.
I zaczął się tłumaczyć tym, bo oskarżyłem go z miejsca o to, że w takim razie jest winny rozwaleniu mojego magazynu.
Aha. Aha, okej.
On powiedział, że nie, bo on tego TNT nie postawił.
No okej.
A ja bym chciał tutaj przypomnieć, dealer, że on nie ma prawa wchodzić do mojego domu, bo to teren prywatny, więc niezależnie czy to on postawił TNT czy nie,
Aha, okej. No. Okej. Dobrze, to mogę spytać się, przepraszam, panie Żelazny, czego pan szukał w domku Doknesa?
Tak.
to jest dobre pytanie.
Łóżka, budowaliśmy straż pożarną, żeby tutaj dla ludzi zrobić coś dobrego, no bo wiecie, jak ostatnio pożary na Ferajdę i te sprawy i tak dalej.
Aha. A czemu pan budował straż pożarną? Co za pomysł, co za pomysł?
To jest pomysł, żeby tutaj pomagać ludziom. No i kurde,
To jest głupi pomysł, czemu pan robi straż pożarną?
To jest głupi pomysł, no. Po co pomagać ludziom na ferajnie?
czemu to jest głupi pomysł?
To jest, a są jakieś pożary na Ferajnie?
Są, co chwilę!
To źle?
No nawet Doknes podpala, no kurde no!
Jak to ja podpalam? No wypraszam sobie.
No podpala, no widziałem no,
A co podpala Doknes?
budowlę.
Jakie?
Budowlę.
Drewniane, no widziałem, no przecież!
A, drewniane budowle!
No to zmienia postać rzeczy.
Wszystko jasne! Mamy drewniaka. Doknes, co na to powiesz?
Ja na to powiem, że to jest odwrócenie w ogóle kota ogonem. Zacznijmy od tego, że zebraliśmy się tutaj w ogóle w innej sprawie.
No, dobra, no, okej.
Dobrze, chciałem spytać się, panie Żelazny, ile pan ma diamentów?
Teraz przy sobie?
Ogólnie.
Dwa pustaka to chyba...
Doknes, ile masz diamentów?
No już nic, bo straciłem wszystkie przez żelaznego.
Nie miałeś żadnego, widziałem.
Okej.
Bo wybuchła reszta.
Tak, panowie. Dobra, może tak, jak się dogadamy, okej? Bo jakby chcę tutaj zakończyć tą rozprawę, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni.
Dobra, słuchaj, sprawa wygląda w ten sposób, że
Jakby czego ty oczekujesz od Żelaznego? Co ty chcesz od niego teraz?
ja oczekuję, Odszkodowania.
Jakie odszkodowanie?
Odszkodowania w postaci itemków plus naprawienia mojego całego domku aktualnego.
Ale czemu mamy, przecież my ci nie postawiliśmy tego TNT, no człowieku!
Ale słuchaj, słuchaj, słuchaj. TNT wybuchło, dlatego że stanąłeś na płytkę, tak?
Dobrze, sekundka, dobra, sekundka, a żelazny.
No w sensie, to właściwie tam byłem z Simem, więc no ja nie wiem, czemu tu jestem sam.
Okej, jaka jest szansa na to, panie żelazny, proszę oszacować szansę na to, że Doknes sam postawił TNT, żeby ktoś na niej nadepnął, żeby móc wymusić odszkodowanie.
Nie miałeś prawa wchodzić do mojego domku.
No jest bardzo duża, no to jest Doknes, no dealer.
Jaka jest szansa na to? Bo to prawda, Doknes, co masz na usprawiedliwienie? Masz jakieś nagranie, że to nie ty byłeś? Masz jakieś teorie, kto to mógł podsadzić?
Wiesz co,
Nie masz żadnej.
Dowody.
myślę, słuchaj, powiem ci tak, gdyby to było podsadzone, ja bym nie stanął na płytkę, ja zbyt jestem uważny w mojej piwnicy, ale to, że się włamali nie po...
No dlatego nie stanąłeś, tylko ktoś inny stanął, no.
No tak, ale nie miałeś prawa tam być. Dlatego wszystko wynikło z tego, że złamałeś tak naprawdę prawo własności intelektualnej i wszedłeś do mojego domku, którego
No ale...
Własność intelektualnej?
nie miałeś prawa. Dobra, ci obyć.
Ty łamiesz swoim życiem własność intelektualną.
Jeszcze bije, jeszcze sędzie bije, no dealer, to już chyba jest wszystko wiadomo.
No, to powiem. Dobra, wiesz co, Doknes, w sumie podoba mi się, jak bijesz mnie. Możesz jeszcze raz uderzyć?
No uderz, uderz, no.
Przepraszam, proszę prokuraturę o uderzenie mnie.
Taki mądry jesteś, to uderz teraz.
Dobra, masz chlebek.
No. Graf Helbek mnie nie zadowala, proszę mnie uderzyć. Jeszcze raz.
<laughs> Ale dlaczego? Czy on jakieś swoje chore pobudki?
No proszę!
Ej, żelazny, gdzie my
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
No
jesteśmy? Czy to jest...
Jeszcze
uderz go, no!
A czy to jest
raz, jeszcze raz, sekundka.
No taki mądry jesteś, to go uderz teraz, tak?
sąd na pewno?
No uderz mnie.
Się czuję...
Do sądu mnie ściągasz i teraz...
Uderz mnie, frajerze, bo cię zabiję. Dobrze, dobrze. O!
<laughs> Żelazny.
O, uwaga! Żelazny, mamy dowód. Widziałeś? Uderzył sędziego.
Widziałem, dokładnie.
Ale żelazny cię uderzył już od pleców!
Gdzie cię uderzyłem?
Ta?
No nie, no!
<laughs>
No przecież jeszcze kłamie teraz, no!
Kurde, ja was... A mam problem, bo każdy z was wydaje mi się podejrzany.
Dobra, dealer, ale słuchaj, w każdym razie chciałem ci przypomnieć, że partia Bambus to nie jedna osoba, tylko dwie.
No, ostatnio przecież wyleciałeś na zgromadzeniu.
Nie, nie było żadnego zgromadzenia.
No było zgromadzenie, wyleciałeś.
Nie masz stary żadnego prawa decydować o partii, przynajmniej nie masz większego prawa niż ja. A ja decyduję, że jeszcze jestem.
Oj, Doknes, czy... Okej, czy jest... Okej, może tak. Doknes? To sekundkę razy, przepraszam bardzo, na chwilę nas nie słyszysz, dobra? Dzięki. Okej. Doknes? Słuchaj, słyszałeś o czymś takim jak przekupywanie sędziów?
No.
Słuchaj, oferuję ci to, że możesz mnie przekupić. Za to, że zmienisz swojego skina w następnym odcinku na łysego Doknesa. Jeżeli ogolisz się na łyso w Minecrafcie, to wygrasz tą sprawę. Udowodnię, że to on zrobił, okej? Co ty na to?
Na łyso. W następnym odcinku.
Na łyso. Nie będziesz mieć włosów i nie możesz nosić hełmu. Musisz mieć łysy, musisz być łysym Doknesem.
Ale wtedy dowali mu jakieś odszkodowanie duże i żeby naprawił domek.
Dobra, dowalimy odszkodowanie. Dobra, okej.
I żeby jeszcze podrobił jakoś fajnie, żeby fajnie wyglądał.
Ale proszę cię, będziesz być łysy?
Żeby skończył wieżę!
Okej, cokolwiek, stary. Będziesz łysy?
Dobra.
Dobra. Żelazne, przykro mi, ale nowe fakty doszły, mamy nagranie,
No co to jest za jakieś gadanie przez... No za ścianą, no proszę was, no ludzie!
że rozwaliłeś wszystko, żelazny, musisz Doknesowi
No proszę mi to przedstawić, no.
Słuchaj,
zrobić rzeczy, okej, słuchaj, musisz zrobić żelazny, musisz Doknesa słuchać teraz, okej?
ja może powiem, ja przedstawię warunki. Ja przedstawię warunki ugody, proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić.
To ja zaraz wrócę, wy się widzicie.
Nie bij mnie!
Aaaa!
Żelazny!
Żelazny, słuchaj się, żelazny Doknesa, bo on wygrał sprawę. Ja zaraz wrócę 40 chwili.
No jak wygrał? No nie!
Słuchaj, żelazny, chodź tu, chodź tu. Chodź.
Gdzie?
Słuchaj, ja spokojnie, ja jestem jakby, wiesz, ja jestem ugodowy, ja nie jestem dealer. I ja ci, słuchaj, w zamian za to, oj, dobra, weź sobie nawet, masz, to taki jakby dar na pogodzenie się. W zamian za to, że nie skończysz w tym więzieniu na 4 dni, musisz w takim razie odbudować wszystko, co jest zepsute w moim domku, rozumiesz?
Ta. Ale no przecież to nie ja, no Doknes!
Dobudować wieżę i stary, i żądam jeszcze za to rekompensaty w postaci 20 diamentów.
Nie, nie, to jest przesada, nie.
Tak.
Dealer, słyszysz go?
Słuchaj, żelazny, żelazny.
Gdzie on jest? No, dealer, no!
Słuchaj, masz do wyboru, masz do wyboru.
Jesteś sędzią, no chodź tu!
Albo wpakujemy cię do więzienia na 4 dni, takie realne dni, nie minecraftowe.
No.
Albo, znaczy inaczej, jak tego nie zrobisz, o czym ci mówiłem, powiedzmy masz na to tydzień. Od dzisiaj tydzień do nas...
<laughs> Cześć.
Cześć, to ja dla pieniędzy.
Dobra. Wracając, masz tydzień.
Wróćmy tam. Wróćmy tam.
Masz stary tydzień. Jak w tydzień się nie wyrobisz, co dzisiaj jest? Dzisiaj jest, dobra, ja odpalę nawet kalendarz przy widzach.
Panowie, chcecie zaoszczędzić dużo pieniędzy?
Jest sobota, okej? Więc jak...
Chcecie zaoszczędzić dużo pieniędzy?
Jak?
Pokaż.
No, są sposoby.
Ale jak masz tam 20 diamentów, to bo przyda mi się tak.
Słuchajcie, panowie, mam propozycję.
To znaczy?
Słuchamy.
Mam propozycję dla was.
No jaką? To dawaj.
Jesteś ciekawy?
No tak, jestem. Jakby mów, wal.
No.
W moim scenariuszu założyłem, że powiecie, że nie jesteście zainteresowani. Możecie powiedzieć, że nie jesteście zainteresowani?
No to jednak nie, jakby mam tutaj rozprawę, wiesz?
No jak to nie? Jak to nie?
Teraz chciałem powiedzieć, że tak.
Żelazny, masz czas do soboty, masz równe 7 dni, jak nie, to lądujesz na 4 dni,
Ej, Doknes, nie bij żelaznego!
Nie! No to nie, serduszko, nie! No to co, to Doknes,
Doknes, czemu go bijesz?
to kończysz w więzieniu na 4 dni, rozumiesz?
no! No mam na nagraniu, to był Doknes. To Doknes mnie teraz bił.
Nie masz na nagraniu, to ja mam to na nagraniu.
Dobra, cicho. Ile dni?
Na 4 realne dni. Skończysz tutaj w więzieniu zaobsydianowany, bez itemków, nie będziesz mógł wyjść. Jeżeli się nie wyrobisz następnej soboty z odbudową domku, dokończeniem dachu i 20 diamentami.
Ale czemu ja mam to robić, jak ja ci nic nie zrobiłem?
Zrobiłeś! Wszedłeś na mój dom, na moją posesję,
No Doknes!
O Jezu, dzieci.
wysadziłeś mój magazyn, musiałem odbudowywać cały magazyn przez ciebie, straciłem dużo itemków i przez ciebie nie mogę cały czas skończyć mojego domku!
Zrobię to pod jednym warunkiem.
Nie ma warunków, ja to same warunki. Wiesz, co jest partia bambus?
Wiesz co, ja...
Czekajcie, chłopaki, ale tak szczerze, czemu się kłócicie?
Wszyscy...
Można to zabić? Czy ja mam miecz?
Czemu się...
Masz miecz?
Ja mam pół serduszka, ale...
Czemu się kłócicie?
Jest tu gdzieś jakiś miecz? Mogę go podpalić?
Czemu się kłócicie?
O, okej.
Ała!
Czemu?
Czemu on cię... Co to jest za psychol?
Kaczka mnie zabiła!
Czemu się kłócicie? Czemu się kłócicie?
Dobra, idę tam, doktor. Gdzie ty jesteś, Doknes? Uciekam stąd, uciekam stąd.
No biegnę do straży pożarnej aktualnie.
Dobra. Odbuduję ten dom, ale bez diamentów.
Nie.
Zbuduję ci najlepszy dom na Ferajnie.
Słuchaj, Itesim, ja się przygotowywałem.
Pesim.
<laughs>
Itesim? Powiedziałem Itesim?
No nie! No, powtórz.
Ja się przygotowywałem już od wielu tygodni po to, by pójść na smoka, a ty wiesz o tym, że w ogóle wysadziłeś mojej biblioteczki i enchantu, teraz nie mam na 30 level?
No ale to jak ja wysadziłem?
Nawet tego nie mam.
No przecież no my nagrywaliśmy, no, jest to wszystko na odcinku, jest dowód rzeczowy.
Słuchaj, ale słyszałeś sędzie.
No daj spokój, Doknes.
Gdzie jesteś w ogóle? Co to za zebranie tutaj?
Straży, gdzie ty jesteś?
Dobra, idę do straży, już, znaczy pod strażą jestem
Chodź.
Ej, ej!
jakby.
Psst.
Psst.
Co jest? <laughs>
Ej!
<laughs> Dobra, Doknes, odbuduję ci to.
Dobra.
Ale diamentów nie dostaniesz, elo.
Ale nie, słuchaj, Itesim, Itesim, czemu ja mówię Itesim?
I Tesim.
Co jest?
To ja, ty z przyszłości.
Gdzie ty jesteś?
Słyszysz mnie?
O co chodzi?
To ty z przyszłości.
To nie ja! Ty masz z przeszłości!
Cześć, to ty z przyszłości, słuchaj, nie rób tego. Nie rób tego Itesimowi, bo od tego momentu twoje życie zacznie się psuć. Widzisz to, co mam na ręce? Widzisz, co mam na ręce?
Krem do opalania?
To nie jest krem do opalania, skończysz źle, Doknes. Jeżeli skażesz Itesima żelaznego na tę pracę, to źle skończysz, Doknes. Nie rób mu tego, okaż mu miłość, jak do bliźniego. Idź go przeproś. Idź go przeproś, bo będziesz żałować resztę życia.
Słuchaj, żelazny.
No, mam nadzieję, że jednak coś wypracowałeś, jakieś rozwiązanie, do.
Wypracowałem rozwiązanie takie, że to ja sobie warunki, jak się nie wyrobisz do soboty, to masz 4 dni. Możesz sobie to na live'ach robić.
Nie, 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 słuchaj, to ja ty z przyszłości. Słuchaj się mnie, bo ja wiem, jak działa przyszłość, bo musisz iść porozmawiać z żelaznym i go przeprosić.
Zamknij gębę. Dobra.
Nie ignoruj głosu przyszłości.
Słuchaj, a może inaczej, a kto mnie przeprosi? Czy myślisz, że przeprosiny wystarczy w momencie, kiedy znowu jestem bez itemków?
Mogę cię przeprosić ja, czyli ty w sumie.
Nie chcę!
Sam siebie przeproś. Odnajdź ducha w sobie. Pamiętaj,
Skończ mnie gonić, dziwaku!
najlepszy kochanek, jakiego możesz mieć, to ty sam. Pokochaj samego siebie.
No nie.
Kto to jest? Z kim ty gadasz?
Nie pytaj.
To Doknes z przyszłości.
To Shendy się spalił.
Przepraszam cię.
Shendy ma tylko takie oczy jak ja.
Zamorduję cię, czaisz to i zginę sam.
Dobrze mu tak, dobrze, dawaj go, dawaj go!
No nie!
Jestem potężniejszy, bo jestem z przyszłości.
Co jest? Walka z moim alter ego, czy co?
Jestem z przyszłości. Zatkaj siano, dupę zamknij. Giniesz zaraz, bo jestem potężniejszy.
<laughs> O co chodzi?
Dobra, Doknes, zrobimy inaczej.
No, dawaj.
Ja wiem dobrze, wszyscy wiedzą, widzowie też wiedzą, kto jest winny. Dam ci połowę tych diamentów.
Nie, to dobra, słuchaj. Możemy jeszcze drugie rozpracowanie. Słuchaj, jeżeli znajdziesz osobę, która podstawiła TNT, to możesz się z nią podzielić na pół tym długiem.
No co ty gadasz w ogóle? No to jest głupstwo.
Bo ona podsadziła, a ty wysadziłeś.
<laughs> Co ty gadasz? Nie, dobra, wiesz co, ja mam w kitę, ja mam gdzieś te diamenty. Ja ci mogę dać. Nie obchodzi bogactwo, nie obchodzi sprawiedliwość. I widzowie i tak wiedzą, kto to zrobił.
Mnie też obchodzi sprawiedliwość, dlatego nie zostanie to takie bezczynne, że mi zniszczyłeś domek mój.
Widzowie doskonale wiedzą, kto to zrobił. Hashtag murem za żelaznym polecam! Elo. Wołałeś go tutaj? Czy...
Cześć, Doknes.
To może to jest moje alter ego z przyszłości teraz. No.
To ja teraz z przyszłości.
No w sumie wygląda jak spermiarz, więc może twoje, no.
Żelazny, zabij mnie, żelazny, zabij mnie.
Ale to już nie noszę garnituru? Dobra, okej.
O tak, zabij mnie, nie, zabij mnie.
Doknes, masz może jakąś siekierkę?
Zabij mnie!
Nie!
Masz, podpal go!
Daj mi siekierkę, szybko podpalę go!
Podpal go, szybko, podpal go!
Daj! No i po to jest straż pożarna.
Podpal go!
Nie mogę go podpalić, mam game moda 0 chyba, czy nawet 2, czy tam coś tam.
Podpal, zabiję, zamorduję cię.
Nie, nie daj mi spokój! No.
<laughs> O nie, nie, ale mnie nie, mnie za co?
Ciebie też. Zgódź się na łyso, to...
Czemu moje własne alter ego mnie zabiło?
Nie wiem, gdzie ty jesteś, żelazny?
No idę, już biegnę, jestem tutaj, ale...
Żeby odzyskać swoją siostrę.
Odbiło mu totalnie. Jaką siostrę? Chyba ci się serię pomyliły.
Moją siostrę musisz
Dobra.
Gdzie wy jesteście?
W domku dealera.
wyjdź z tego domku. To jest ten ładny domek, wyjdź z niego.
To jest normalny domek.
Szkoda, że nie różowy, co?
Okej. Chyba mój parkour zostawił go w tyle, na to wychodzi, no. Dobra.
Dobra, już tam biegnę, już tam biegnę. Gdzie jesteś nadal tam? Dobra.
No tak, jestem tutaj na działce, obok miejsca, gdzie wysadziłem TNT mu kiedyś. Dobra, no także, słuchaj, jak znajdziesz osobę, która podłożyła TNT, to się możecie na pół podzielić tymi diamentami.
Ale ja ci mogę dać ten dług, naprawdę mnie to nie obchodzi, po prostu wszyscy wiedzą, murem za żelaznym, wszyscy wiedzą, o co chodzi.
No! Dobra, no dobra, więc... Dobra, więc słuchaj, jeżeli możesz mi to dać, to spoko, to zamykamy sprawę na tym, że masz czas do soboty, masz równy tydzień od momentu nagrania tego filmu, czyli...
Ale wszyscy wiedzą, kto wygrał, no Sorry, no.
Dobra, no ale ma 7 dni, tak? Jakby jesteśmy z tym zgodni.
No, okej.
No, więc w takim razie, widzowie, to by było na tyle. To był tylko film z Osądu Żelaznego. Mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, pamiętajcie, że filmy są codziennie. Jutro też będzie film o 15:00.
Cześć!
Ale to jest paranoja w ogóle, bo i też im kliknął tą, ale no dobra, no! Nie!
I Tessim Żelazny. Nie dajcie się nabrać, to jedna osoba.
Siemano!
Cześć!
Cześć.